Święta Bożego Narodzenia zawsze były dla nas, Polaków, czasem światła i nadziei. To czas, kiedy spotykamy się z rodzinami, modlimy się przed szopką i świętujemy narodzenie Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata. Ale w tym roku jest coś innego. W powietrzu czuć ciężar. Cisza wydaje się gęstsza. Niepokój ogarnia nasze serca. To jakby niebo przygotowywało nas na coś większego. Czy też to czujesz? Myślę, że tak, bo nawet nasza kochana Polska, która zawsze była latarnią wiary i odporności, nie jest odporna na znaki, które się pojawiają. I nie było to bez ostrzeżeń. Nasza Pani ostrzegała nas tak wiele razy podczas wielu objawień. Prosiła o modlitwę, nawrócenie i pokutę, ale jej błagania zostały zignorowane przez wielu, a owoce tej nieposłuszeństwa zaczynają się pojawiać. Jednak nasz naród ma boską misję i w kolejnej próbie ochrony nas, tym razem Bóg wysłał jeszcze bardziej jasny i pilny znak. Pojawił się Anioł Polski. Potężne widzenie dane oddanemu kapłanowi, który od dawna prosi o siłę i odpowiedzi na ten czas strachu i niepewności, anioł powiedział: Polsko, te święta będą inne. Będzie to czas przygotowania i próby. Przygotujcie się. Dlaczego te święta będą inne? Jaki jest przekaz Anioła Polski? I co powinniśmy zrobić, aby być przygotowanym? Bóg wysyła anioły, by chronić nie tylko ludzi, ale całe narody. W Biblii Archanioł Michał został wybrany, aby bronić Izraela, jak to zostało zapisane w Księdze Daniela, rozdział dziesiąty, werset trzynasty. Tak jak Bóg opiekował się tym ludem, tak również wyznaczył specjalnego anioła dla Polski, niewidzialnego strażnika, który towarzyszy naszemu narodowi we wszystkich trudnych chwilach. Ten anioł był z nami w czasach wojen, prześladowań i okupacji, kiedy wszystko wydawało się stracone. Za każdym razem, gdy polski naród niósł swój krzyż z wiarą, on był tu, niewidoczny dla oczu, ale obecny i potężny, broniąc nas przed tronem Bożym. To również dzięki tej cichej ochronie udało nam się utrzymać na nogach, nawet gdy świat próbował nas powalić. Ale teraz ten sam anioł pojawił się, by przekazać bezpośrednią i pilną wiadomość. Nie przyszedł tylko, aby nas pocieszyć, ale także, aby nas ostrzec i przygotować na to, co nadchodzi. Jego ostrzeżenie jest bezpośrednie i jasne, dlatego nie powinniśmy go ignorować. Bóg w swojej nieskończonej miłosierdziu daje nam szansę na przebudzenie, na zjednoczenie się i powrót do Niego, zanim będzie za późno. I Anioł Polski przyszedł, by pokazać drogę, którą powinniśmy podążać. Zwróćcie uwagę na ostrzeżenie.
Była zimna i cicha noc, jak wiele innych. Byłem sam w kaplicy, przed ołtarzem Najświętszego Sakramentu. Zmęczenie ogarniało moje ciało, ale moja dusza dźwigała jeszcze większy ciężar. Od dawna modlę się z intensywnością, prosząc Boga o światło, aby zrozumieć, co dzieje się ze światem, a przede wszystkim z moim ludem. Widzę, jak kościoły pustoszeją, rodziny coraz bardziej się dzielą, a młodzi ludzie gubią się wśród pustych obietnic nowoczesnego świata. Panie, co będzie z nami? Przyszeptałem w modlitwie, trzymając różaniec w dłoniach. Nie opuszczaj nas, pokaż nam drogę. Chroni Polskę, bo bez Twojej pomocy zginęlibyśmy. To właśnie wtedy się wydarzyło. Powietrze wokół mnie zdawało się zmieniać. Kaplica, która przedtem była cicha, napełniła się światłem tak intensywnym, że wydawało się pochodzić ze wszystkich stron. Światło było ciepłe, ale nie oślepiające, jakby była to żywa obecność. Moje serce zabiło szybciej, ale jednocześnie ogarnęła mnie niewytłumaczalna pokój. A potem, przed ołtarzem, ujrzałem go. Imponująca postać, ubrana w lśniącą zbroję, jego rozpostarte skrzydła zdawały się dotykać sufitu kaplicy, a w jego rękach trzymał płonący miecz i lśniącą tarczę. To nie była zwykła wizja. Była to niebiańska obecność, która sprawiła, że upadłem na kolana. Wiedziałem, że jestem w obecności istoty posłanej przez Boga. Spojrzał na mnie z pewnością i miłością jednocześnie, a jego głos rozbrzmiewał jak delikatny grzmot. Wstań, kapłanie Najwyższego. Nie bój się. Zostałem wysłany przez Boga, aby przynieść ostrzeżenie polskiemu narodowi. Jestem aniołem Polski, stróżem tego narodu. Zawsze byłem przy was w waszych bitwach, w najtrudniejszych momentach i w najgorzkich próbach. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek potrzebuję, aby polski naród obudził się, ponieważ zbliżają się czasy próby. To Boże Narodzenie będzie inne. Polska zostanie wystawiona na próbę. Wiara wielu zostanie przetestowana jak nigdy dotąd. Zły zrobi wszystko, aby siać podziały między wami, niszczyć wasze rodziny i oddalać was od drogi do Boga. Będzie próbował przekonać was, że Bóg was opuścił, ale to nie jest prawda. Wielu pomyśli, że Bóg ich opuścił, ale to nie jest prawda. Ja jestem dowodem i odpowiedzią, o którą tak wiele razy prosiliście w modlitwie. Jeszcze jest czas, ale musicie działać. To Boże Narodzenie będzie oznaczone jasnymi znakami. Znakami, które nie pozostawią wątpliwości. Znakami, które wezwą serca wiernych do przebudzenia. Bóg w swojej nieskończonej miłosierdzi wciąż chce dać światu szansę, ale czas na nawrócenie się skraca.
Przed moimi oczami zaczęły pojawiać się obrazy, jak odbicia tego, co miało nadejść. Widziałem odległe ziemie cierpiące w nieoczekiwany sposób. W Argentynie żyzne pola wysychały pod wpływem nieubłaganej suszy, jakby ziemia wołała o wodę. W Australii potężne wiatry i burze wstrząsały miastami, ostrzeżenie, którego niewielu chciało słuchać. W Japonii morze było niespokojne, jego fale silniejsze, przynosząc ciche wezwanie do ludzkości, aby zwróciła się ku Bogu. W Brazylii deszcze poza sezonem zaskakiwały całe rodziny, które patrzyły w niebo szukając odpowiedzi, nie zdając sobie sprawy, że odpowiedź leży w powrocie do wiary. Wtedy anioł pokazał mi Polskę, a moje serce się ścisnęło. Widziałem zimę surowszą niż zwykle, przeszywające wiatry i chłód, który zdawał się głębszy, niemal duchowy. Małe wioski były pokryte śniegiem, ale cisza nie była zwykła jak podczas Bożego Narodzenia. Była ciężka, jakby coś miało się wydarzyć. Nie jako kara, ale jako wezwanie do powrotu do modlitwy. Wtedy anioł powiedział stanowczo: Polsko, nie jesteś odporna. Ta ziemia wybrana i chroniona tak wiele razy przez Boga również musi się obudzić. Opuściliście wiarę. Te cierpienia nie są karą, są znakami, aby wasze serca obudziły się, póki jeszcze jest czas. Moje łzy zaczęły spływać, a ja zapytałem, co powinniśmy zrobić, jak możemy temu zapobiec. Anioł wtedy z łagodnym wyrazem twarzy i cichym głosem odpowiedział: Słuchaj mnie dobrze, kapłanie. Jeszcze jest czas, aby zmienić rzeczy. Powiedz polskiemu narodowi, że to Boże Narodzenie powinno być czasem modlitwy, pokuty i przygotowania. Boże Narodzenie to nie tylko święto, ale przypomnienie o narodzinach Zbawiciela, tego, który przyniósł światło na świat. Spotkajcie się z rodzinami, módlcie się na różańcu, spowiadajcie się i przyjmujcie Eucharystię. Róbcie to z otwartym i skruszonym sercem. Polska ma świętą rolę w planie Bożym. Jesteście ziemią wybraną do niesienia krzyża dla duchowej odnowy świata. Bóg powierzył wam misję bycia latarnią wiary i wytrwałości wśród ciemności, które pokrywają ludzkość. Ale jeśli porzucicie wiarę, Polska również zginie. W tym momencie zobaczyłem piękny obraz, nadzieję, która świeciła jak płomień w ciemności. Zobaczyłem grupy ludzi klęczących, modlących się w małych i skromnych kościołach. Zobaczyłem rodziny zgromadzone wokół szopki, trzymające różaniec w dłoniach. Zobaczyłem młodych ludzi wracających do wiary, dotkniętych łaską Bożą.
Na koniec zobaczyłem płaszcz Matki Boskiej rozciągający się nad całą Polską, chroniący ją jak niebiańska tarcza. Anioł spojrzał na mnie ponownie i powiedział: Powiedz ludziom, że jestem z nimi. Będę ich bronił przed tronem Bożym, ale boska ochrona zależy od wierności i modlitwy. Nie czekajcie dłużej. Czas działać jest teraz. Przygotujcie się na to Boże Narodzenie z prawdziwą wiarą, bo nadchodzą wielkie próby, ale też wielkie łaski. Nie opuszczę was. Polsko, bądź mocna, bo Bóg wciąż na was liczy. Z tymi słowami światło zaczęło powoli zanikać. Anioł stróż opuścił płonący miecz, a wizja się zakończyła. Pozostałem tam, klęcząc przed ołtarzem, niezdolny powstrzymać łzy. Otrzymałem ostrzeżenie, pilne wezwanie, abyśmy powstali jako wybrany i wierny naród. Teraz przynoszę tę wiadomość do ciebie, bo nie jest ona tylko dla mnie, ale dla każdego Polaka, który słyszy te słowa. Anioł Polski dał nam ostrzeżenie, ale również obietnicę. Jeśli zwrócimy się do Boga, jeśli będziemy się modlić szczerze i uczynimy z Bożego Narodzenia czas prawdziwej przemiany, Jego ochrona będzie jak tarcza i nic nie będzie w stanie nas powalić. Bracia i siostry, ostrzeżenie Anioła Polski nie jest przesłaniem rozpaczy, ale nadziei. Bóg w swojej nieskończonej dobroci daje nam czas, daje nam znaki i wysyła swoich posłańców, aby przypomnieli nam, kim jesteśmy i jaka jest nasza misja. Polska nie jest zwykłym narodem. Jesteśmy ludem wybranym, aby nieść krzyż świata, ludem, który przez wiarę powinien być światłem rozświetlającym ciemności, które się rozprzestrzeniają. Niebo wzywa nas do przebudzenia i odnowienia wierności Bogu. Tego Bożego Narodzenia nie pozwólmy, aby świat odwrócił nas od tego, co naprawdę ważne. Nie pozwólmy, aby hałas, konsumpcja i puste świętowania zagłuszyły głos anioła i boskie wezwanie. Wróćmy do istoty rzeczy. Niech każda polska rodzina uczyni z Bożego Narodzenia czas prawdziwej przemiany, wiary i miłości. Klęknijcie przed szopką i kontemplujcie tajemnicę Boga, który stał się człowiekiem, aby nas zbawić. Módlcie się różańcem w rodzinie, proście o przebaczenie za grzechy. Spowiadajcie się, przyjmijcie Eucharystię z pokornym i wdzięcznym sercem. Nie zapominajcie, przyszłość Polski leży w naszych rękach. Jeśli pozostaniemy wierni, Bóg nas ochroni, tak jak zawsze to robił. Anioł Polski nas nie opuści. Broni nas przed tronem Najwyższego, ale ta ochrona zależy od naszej modlitwy, naszej jedności i naszej wytrwałości.
Nasza Pani, Królowa Polski, otacza nas swoim płaszczem. Niech Anioł Polski walczy za nas. A niech Dzieciątko Jezus narodzone w Betlejem odnowi nasze siły i przyniesie pokój, którego tak bardzo potrzebujemy. Polsko, bądź mocna. Módl się, ufaj i nie zrażaj się. Jesteśmy ludem nadziei, a Bóg liczy na nas. Jeśli zrobimy swoje, żadna siła zła nas nie pokona. Światło Chrystusa zawsze zwycięży.